Hejka, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się tą częścią miasta i zacznijmy od banku.
No to bank w każdym mieście pewnie co najmniej musi być jeden, no jak to w mieście, no to bank położymy sobie tutaj.
Na samym końcu, najbliżej drogi. Znaczy tej drogi nie widzicie, ale no, jest najbliżej drogi. No i zaraz postawimy kolejne budynki i udekorujemy. To zaraz wam pokażemy. Teraz stawiamy kolejny budynek. Jest to, yy, no, kawiarnia. I damy do niej jeszcze pączka, wiadomo.
Tak, tak.
I jeszcze damy tego.
Jeszcze damy e, burgerownię, którą możemy dać tutaj, umieścić tutaj.
I to jest strefa gastro. Em, no to zaraz wam pokażę, jak to będzie jeszcze ładniej. A, czekaj, nie widzicie. O, tak to wygląda. I teraz udekorujemy to. Tak wygląda teraz po, po dodaniu y, dodatkowych elementów. I jeszcze dodamy jeden sklep, no dodaj.
Jeszcze dodamy toy shop w tym miejscu.
O tutaj. O.
I jeszcze dodaliśmy w tym miejscu e, kościół, taki można powiedzieć kościół i park.
I... No i teraz czas na ludziki. Tak wygląda efekt końcowy z ludzikami. To jeszcze taki mały plac przed bankiem, żeby samochód mógł zajechać. I tak to wygląda. No i jeszcze tutaj taka druga część. I to...
I na, napiszcie w komentarzach, jak oceniacie tą strefę tutaj, co zrobiliśmy teraz.
No to cześć, pa!